Atrakcje dla najmłodszych, sportowa rywalizacja w każdym wieku, uroczysta gala i zabawa taneczna. Klub sportowy Wisan Skopanie, jeden z najbardziej zasłużonych ośrodków sportowych w powiecie tarnobrzeskim, obchodzi swój jubileusz, podkreślając siedemdziesięcioletnią historię pełną pasji i zaangażowania w rozwój lokalnego sportu.
Działalność zapoczątkowała sekcja tenisa stołowego. Osiągaliśmy w niej duże sukcesy, zwłaszcza drużyna żeńska. Były też sekcje piłki siatkowej mężczyzn i kobiet w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych. Fajną kartę zapisała też sekcja lekkoatletyki. Mieliśmy w, naszym, w naszej drużynie mistrzynię Polski juniorów w rzucie oszczepem, panią Zofię Solarską, czy pana Władysława Ślęzaka, który zwyciężył w mistrzostwach województwa w biegu na tysiąc pięćset metrów z przeszkodami w kategorii juniora.
Najważniejszą w historii, obecnie jedyną dyscypliną uprawianą w klubie jest piłka nożna i to wokół niej toczyły się sobotnie obchody jubileuszu. Największą atrakcją był mecz byłych i obecnych zawodników Wisanu, który zgodnie z niepisaną tradycją zakończył się remisem trzy do trzech.
To było bardzo fajne spotkanie, bo to było spotkanie pokoleń i przede wszystkim ten mecz miał temu służyć, żeby ci zawodnicy, którzy kiedyś występowali w tym zespole, mogli się spotkać, powspominać dawne czasy.
Dzisiaj mi się du- dużo, dużo osób przypomniało, zdarzeń, emocji. Przysiadłem, znaczy stałem cały mecz podczas meczu Oldboyu przy boku trenera Serwana, gdzie wiele, wiele meczy emocjonujących przeżyliśmy zarówno na tym boisku, jak również na wyjazdach, gdzie graliśmy w czwartej lidze, obecnej, czy można powiedzieć trzeciej lidze. Na wielu boiskach, zarówno podkarpackiego, świętokrzyskiego, zamojskiego województwa, także wiele, wiele miłych wspomnień. Dzisiaj spotkałem na przykład Pawła Pilawieckiego po raz kolejny oczywiście, strzelił piękną bramkę z karnego, wiele tych bramek nastrzela, był królem strzelców czwartej ligi, także bardzo miło wspominam dzisiejszych, dzisiejsze spotkań z zawodnikami.
Jubileuszowa gala zgromadziła przedstawicieli wszystkich pokoleń związanych z klubem, zawodników, działaczy, trenerów, a także kibiców noszących w sercu niebiesko-biało-zielone barwy. Podczas wydarzenia uhonorowano najbardziej zasłużone dla klubu osobistości, w tym byłego prezesa Jana Pelczara, byłego trenera Kazimierza Serwana czy byłego zawodnika, obecnie trenera drużyny seniorskiej Janusza Chynowskiego.
Z pomocą zakładu, z pomocą ludzi dobraliśmy taką ekipę, bardzo fajną. Współpracowaliśmy bardzo dobrze z Siarką Tarnobrzeg, gdzie można było tam kogoś wypożyczyć. Oni tu byli zadowoleni, że u nas trenują. Ze Stalą Mielec bardzo dużo piłkarzy było, ze Stalą Nowa Dęba i z tymi drużynami walczyliśmy. Prowadziliśmy pięć grup młodzieżowych. dziewięć lat graliśmy w czwartej lidze, czyli teraz tak jak prawie trzecia, nie? No to, to poziom już był i komplet ludzi. Fajnie zobaczyć inne miejscowości.
Na przestrzeni tych kilkudziesięciu lat, w którym ja pamiętam, osiągnęliśmy kilka awansów, a przede wszystkim dwa Puchary Polski. Jeden pod wodzą Kazimierza Serwana, gdzie E, Wywalczyliśmy e, Puchar Polski, później wygraliśmy z Stalą Gorzyce i dopiero ulegliśmy drugoligowemu Motorowi Lublin wówczas. Następnie pod moją wodzą zespół osiągnął również podobny sukces, awansując do finału na szczeblu podkarpackim, gdzie dopiero w finale ulegliśmy wówczas drugoligowej Resovii Rzeszów.
Obecnie klub koncentruje się na szkoleniu młodzieży i prowadzeniu drużyny seniorskiej grającej na poziomie klasy A.
Stawiamy na szkolenie młodzieży. W naszym klubie występuje w obecnej chwili trzy grupy młodzieżowe oraz oczywiście grupa seniorska. Uczestniczymy w rozgrywkach prowadzonych przez podokręg Stalowa Wola. Chcemy właśnie w ten sposób budować nasz klub, chcemy stawiać na wychowanków, bo właśnie na nich zawsze można polegać, na nich zawsze można liczyć.